Siema ludziska, no normalnie zobaczcie, jak leje. No po prostu o. Nie wiem, czy to widać. O Jezu, zagrzmiało, no trochę chyba widać. Ja tu w ogóle... No patrzcie, jak ja moknę, w ogóle nie widać chyba. No... No... O kurde, jak leje, dobra, nie, ja wracam, ja się wracam, ja się wracam. No dobra. Y... Y... Jestem tutaj z moim kolegą. Y, tam przebiegł jakiś typ młody.
Bruno.
No Bruno. Y, nie wiem, czy to widać na filmie. Tak, widać, ledwo, ledwo widać, ale le... No widać chyba, jak leje. O, zobaczcie. O, tak właśnie leje. No więc no.
To na YouTube nagrywa.
No więc tak wygląda typowa pogoda w Polsce. Lajkujcie, subskrybujcie, widzimy się w kolejnym materiale.